W tym roku nawet kontuzje mnie nie powstrzymają, czyli teoretycznie coś, na co nie mamy wpływu.
No taka niestety historia. Planowałem sobie w tym roku zawalczyć więcej, bo może nawet trzy razy. Planowałem ogólnie bardzo wiele rzeczy, już nawet nie będę wam o tym mówił, bo bez sensu. No i początek roku i się zjebało. <laughs> Niestety. Krzyżówka zerwana i trzeba było poddać się operacji.
Ale jak widać, wpływ mamy niemalże na wszystko. Od razu mówiłem, w jakiej sytuacji się znalazłem.
Tak to wygląda. Póki co znieczulenie od pasa w dół jeszcze, jeszcze działa. Także, także nie czuję w sumie za bardzo lewej nogi. Nie czuję, czy to boli, czy nie boli. Póki co prawa dochodzi do siebie i jestem jak Kill Bill. Pamiętacie tą scenę z tego filmu? Ale ja się stąd dzisiaj nie ruszę. W odróżnieniu od tamtej bohaterki.
Będzie nieprzyjemnie?
Tak wiesz.
Ach, oddychanie.
Później głośno mówiłem o tym, czego chcę,
Mniej zgięty łokieć. I tutaj ręka kciuk do góry. Łokieć trochę niżej.
a następnie dosłownie krzyczałem, kogo chcę. Minęło parę miesięcy i mam to, co chciałem. Od razu wiedziałem, że pojawi się bardzo dużo negatywnych opinii, troszeczkę tych pozytywnych, <laughs> ale wiecie, co jest najważniejsze? Najważniejsze to zachować chłodną głowę i do celu powolutku.
Każdy sukces dziś biorę na chłodno, kiedy w życiu zaświeci mi słonko. Chłodna bania i nic na gorąco. Single dekady dwa razy nadal lata bez piórek. Na chłodno to biorę jak sashimi i mule. Wciąż w chuju mam, czy mnie nazywacie królem. Leci gruby rozpierdol, witam się z klubem. osiem zero do dwa koła, te roszyki ze mną. Młodzi gaszą gadką, normalnie jak testo. Łyżwy paski w moim korpo dress code. Luksusowe życie, w wagonie presto. Choć ten kraj jest jak escape room i wielu polityka jak po ostrym zachirze. Pełen płód, niech ich dusi kurz, bo praca nad sobą to mój pomysł na biznes. Co chwilę szczeka ktoś i się napina. Głodny łeb i do celu powolutku. Oponenci sami zawisną na linach. Nie ocieplam nawet wizerunku. Każdy sukces dziś biorę na chłodno, kiedy w życiu zaświeci mi słonko. Chłodna bania i nic na gorąco. Wo, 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 yo. Każdy sukces dziś biorę na chłodno, kiedy w życiu zaświeci mi słonko. Chłodna bania i nic na gorąco. Wo, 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 yo. Węszą psy, ziomy dzwonią z sygnala. Dobre sny, w tym pomaga Atarax. Pot i łzy, znamy to od dzieciaka. Niesiemy życie na barach. Na stereo to gra nam, życie to nie Instagram. Miejskie zoo, nasze watachy w klatkach. Ranga master, tu na nie banga. My po życie jak bajka, przepływamy przez bagna. Takie czasy dzisiaj liczy się zarobek. Dziękuję ziomom, że mam komu zaufać. Przychodzę z czasów, gdzie liczył się człowiek i przez to łatwiej rozpoznaję karalucha. Tempo, stres, życie jak ciągła sauna. Rządowe kukły fundują horror. Ludzie jak bydło, ziemia jak farma. Działa klima, wszystko na chłodno. Każdy sukces dziś biorę na chłodno. Kiedy w życiu zaświeci mi słonko. Chłodna bania i nic na gorąco. Wo, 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 yo. Każdy sukces dziś biorę na chłodno. Kiedy w życiu zaświeci mi słonko. Chłodna bania i nic na gorąco. Wo, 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 yo.
A w opisie filmiku macie reflinka do mojego pay-per-view, także jeżeli macie ochotę, to zamawiajcie i widzimy się drugiego października. Hur!